Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj ze swojego strychu, może tak trochę inaczej niż zwykle, taka mała pogadanka. Zapraszam Was, mam trochę roboty do wykonania, a Wy akurat umilicie mi ten czas. Mamy teraz e, sezon zimowy, można powiedzieć, zaraz święta. No i jakby szalejący kryzys. I teraz tak się akurat zdarzyło, że u nas jest przestój w robocie. Przestój w robocie, który akurat wynika z tego, że tak roboty się złożyły, że po prostu mamy przymusowy postój, bo dom, który teraz e, robimy, te dwieście czterdzieści metrów kwadratowych, mamy już docieplony, przynajmniej od sufitu. Sufity porobione, przygotowane do tego, żeby gips zakładać, ale w domu jest zimno. Hydraulik ma lekką obsuwę, jeszcze nie jest założona pompa ciepła, a dopóki tam nie będzie przynajmniej plus dziesięć, to my nie możemy wejść. I przez to mamy przymusowy postój. Akurat zdążymy sobie odpocząć. Ja zdążę sobie w tym momencie zakonserwować sprzęt, bo przez te pół roku, czy nawet rok e, pracy troszeczkę się zakuły, nie było czasu, żeby je chociaż przesmarować i przedmuchać jakimś sprężonym powietrzem. E, I możemy sobie porozmawiać ogólnie o tej sytuacji, która teraz na dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie się e, plasować. Już wielu z Was zaczęło zgłaszać to, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie bardzo spowolniony rynek pracy i będzie bardzo teraz ciężko, żeby załapać w ogóle jakąkolwiek robotę na wykonanie, tak jak było w latach ubiegłych. Ludzie się bili, uciekali z pieniędzmi i w zasadzie gorzej było znaleźć jakąś firmę, która ma termin, niż jakieś po prostu zlecenie. A teraz wszystkie jakby informacje dookoła wskazują, że no będzie odwrotnie i o tą pracę będzie ciężko. Nawet Krzysiu z Remont for You, którego pozdrawiam serdecznie, już taki materiał nagrał. Ja nie będę się na tym materiale dzisiaj wypowiadał odnośnie tego, jak będzie, kto będzie miał pracę, kto tej pracy mieć nie będzie. Ja opowiem Wam, co będzie z nami, gdyż wiecie, że jesteśmy jakby młodą firmą, nie od niedawna działającą prężnie na rynku. Sami widzicie, jak robimy, jednym się podoba, drugim się nie podoba i jak my zapatrujemy się na ten dwudziesty trzeci rok i czy on będzie dla nas odczuwalny, czy będzie ciężki, czy będziemy bezrobotni, czy jednak coś tam robić będziemy. Tak więc zapraszam Was do serwisowania sprzętu i zaraz o tym sobie porozmawiamy.
Switch.
Że zawsze się tutaj jak na górę w tarabanie, to się <laughs> zdyszę. Powiem wam szczerze, że ostatnio z tym Wagnerem to mieliśmy taką przygodę. Ja do pudełka, bo mamy takie pudło, wiecie, oryginalne od niego. Tam wrzucam klucze, węże i ostatnio też wrzucałem olej.
No widać, że się wylało.
I ten olej, słuchajcie, cały po tym Wagnerze. To go właśnie teraz odtłuszczaczem e, wysmarowałem, żeby go jakoś umyć. E, ale powiem wam szczerze, że masakra. Tamten olej się skończył, ale mam e, taki olej od e, łańcuchów. No tamten też był czerwony. To tak właśnie myślę, że tym go sobie przesmaruję. Tutaj w środku jest tłok, który powinno się przesmarować za każdym razem, kiedy jest używany e, na nowo, żeby on nie chodził na sucho, ale też do bramy mam taki e, suchy smar. I właśnie tak się zastanawiam, czy po prostu na zimę nie psiknąć tamtym suchym smarem. O, już to zrobiłem zresztą. <laughs> A ten olej, wiecie, dopóki tego nie używam, to żeby po prostu tego e, nie smarować. No nie wiem, tak zrobię, zobaczymy, wypiszcie mi w komentarzach, jak wy wasze agregaty e, serwisujecie. No jak widzicie, już jakiś sprzęt zdążyliśmy sobie e, poprzeczyszczać. Powiem wam, że naprawdę te narzędzia to po roku używania to naprawdę nie wyglądają za fajnie. Powinno się to od razu systematycznie robić. No ale kto ma na to czas, każdy zwykle po robocie po prostu chowa to do walizy i do domu, albo na następną e, robotę. Tak więc korzystając z tej okazji, teraz właśnie jest czas, żeby sobie poświęcić e, i o ten sprzęt zadbać, żeby on nam długo, długo e, posłużył. A co z pracami na dwa tysiące dwudziesty trzeci? E, wiadomo, że teraz wymiesza się to i trochę klient, który jest na tym rynku, się e, zmieni. Zwykle ci, którzy e, się opierali na kredytach, no odpadną, no bo tych kredytów najprościej w świecie będzie mniej, będzie ich ciężej zdobyć. Natomiast nie zapominajcie, że w momencie, kiedy mamy kryzys w Polsce czy na świecie, to jeden straci, ale drugi na tym się wzbogaci. I właśnie to ci będą głównymi klientami. Ludzie, którzy będą mieli gotówkę, którzy oni będą w tym okresie dużo zarabiać, którzy będą akurat wtedy chcieli się budować, bo w momencie, kiedy wszystko spowolni, spadną trochę ceny materiałów, może się trochę, wiecie, uspokoją ceny usług, aczkolwiek ci, którzy mają umiarkowane ceny takie adekwatne do czasu, no to <laughs> będą trzymali, no bo nie będą mieli z czego spuścić i tak będzie to wyglądało. My na chwilę obecną, słuchajcie, robimy dwieście czterdzieści metrów tutaj chałupę i tam będziemy robili gładzie. To, co jest już wykonane, to sufity. Zostały nam gładzie, sporo tych gładzi, jakieś tam pierdółki, pomniejszenie jeszcze jakichś otworów. Generalnie trochę nam się zejdzie. Później mamy zaplanowane zrobienie elewacji zewnętrznej, przynajmniej pod klej z siatką. Tam do struktury to później zobaczymy, co tam będzie w ogóle się działo. Tak więc trochę czasu się zejdzie, bo chałupa jest duża, więc w trzy osoby, no to troszeczkę, bo szefowa nam zawsze pomaga, on bez niej to my byśmy u, u, ugrzęźli w miejscu, e, to trochę się zejdzie.
Nieprawda.
E, następnie e, Kuba z Gosią, których serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Wszyscy ci, którzy nie wiedzą, Kuba z Gosią to są ci przemili ludzie, którym wybudowaliśmy e, dom w kopercie e, w tym sezonie. Też prawdopodobnie będą chcieli, żebyśmy zrobili im docieplenie, przynajmniej do etapu kleju z siatką, bo Kuba chciał sam robić, ale ostatnio urodziło im się przecudne dziecię, <laughs> tak więc nie mają czasu za bardzo na, na to, żeby poświęcić czas na budowę, więc jeśli się uda, to im też to zrobimy. Tak więc słuchajcie, mamy już roboty mniej więcej powiedzmy do połowy roku. No i dalej generalnie e, wiecie, nie planujemy, bo oprócz tego, że prowadzimy firmę budowlaną, to prowadzimy też kanał na YouTubie, tak więc ciężko stwierdzić, co akurat nam się urodzi. Może jakiś projekt, wiecie, i będziemy potrzebowali na ten projekt przeznaczyć trochę więcej czasu, dlatego też nie staramy się planować jakichś tych prac więcej niż dwie roboty do przodu. Tak więc jak ktoś do nas dzwoni, no to oczywiście tak, fajnie, ale nie zapisujemy, żeby po prostu kogoś nie zostawić na lodzie. E, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że faktycznie pod koniec roku jakby y, sytuacje z propozycją budowy domów, tak jak były wcześniej, mieliśmy bardzo dużo zapytań, to teraz e, trochę siadły i więcej ludzi pisze do nas z pytaniem, czy byśmy na przykład nie wyremontowali im już mieszkania tego, które oni posiadają, bo sądzę, że też rynek troszeczkę przystopuje na etapie budowy nowych domów, a skupi się bardziej na remoncie tego, co już jest w posiadaniu.
Mieszkanie.
No bo tak to bywa, że jeśli czegoś nowego nie kupujemy, to już kurde udoskonalamy to, w czym mieszkamy. Natomiast pamiętajcie, że my działamy w obrębie Łodzi do dwudziestu, tam maksymalnie trzydziestu kilometrów. Tak więc mamy też sporo propozycji. Propo-, proponują nam, żebyśmy podjechali gdzieś za rubieża Łodzi, no ale my się tam nie, nie wypuszczamy. No i tak, generalnie nie przejmujemy się tym, że jest jakieś tam spowolnienie, bo tak jak mówię, no, mamy na tyle małą firmę, że po prostu prace, które my sobie zaplanujemy, na przykład trzy cztery prace, wystarczą nam na to, żeby wypełnić czas na cały rok, a przy okazji robić jeszcze w międzyczasie jakieś projekty dla Was. A co do samych projektów e, u nas na naszym kanale, moi drodzy, no to jest ich parę. Oczywiście jeszcze o wszystkich Wam powiedzieć nie możemy, bo czekamy na jakieś finalizacje, e, więc po prostu po co coś mówić, co później się okaże, że się nie sprawdzi, ale generalnie e, no, mamy tam parę rzeczy dla Was przygotowanych na przyszły rok. E, co z chatą majstra, bo wielu z Was się pyta, no to jeszcze nie wiemy, majster się bardzo e, opieszale do tego zabiera. Na chwilę obecną jest na etapie załatwiania e, wszystkich przyłączy. W zasadzie gaz już mu podłączyli, na co było najmniejsze jakby szanse, a i tak naprawdę już to ma podłączone. Prąd, no to wiadomo, to jest minimum te piętnaście miesięcy. Miejmy nadzieję, że na wakacje już mu założą, aczkolwiek prąd nie jest problemem, bo my posiadamy e, agregat prądotwórczy. Dobrze to powiedziałem? Tak to się nazywa?
Tak.
E, także pozdrawiamy <laughs> Edka, od którego ten agregat mamy. Dzięki stary, bo się nam naprawdę przyda. E, natomiast co do samej chaty, to nie wiadomo, czy majster w tym roku po prostu wystartuje, ale wiedzcie, że jeśli nawet nie wystartuje, no to my dla Was przygotujemy coś takiego, że na pewno Was nie zawiedziemy i mamy nadzieję, że będziecie z nami w tym roku uczestniczyć.
Trzymajcie kciuki, żeby się udało.
I dokładnie, trzymajcie za nas kciuki, żeby się udało, bo no bo wiecie, no fajnie, żebyśmy ten kanał nadal kontynuowali i żebyśmy nie usiedli po prostu na laurach. No i tyle. Miejmy nadzieję, że się będzie działo. Jeśli lubicie Krzycha z Remont for You, no to e, też miejmy nadzieję wyjdzie i że w paru produkcjach e, pojawimy się razem. On u nas na kanale, my na jego kanale, a może w e, dwa kanały pojawimy się na innych platformach albo kanałach, jak mogliście w tym roku oglądać nas na przykład na e, Siniat Polska. Tak więc e, zobaczymy, co los da. Mamy końcówkę grudnia, zaraz będą święta. My do końca roku już e, raczej nie będziemy zaczynać żadnych nowych e, inwestycji. Stare inwestycje na nas będą czekały od przyszłego roku, tak więc od stycznia ruszamy prężnie z gipsami. Później systematycznie, jak czas pozwoli i pogoda, to będziemy wychodzić na zewnątrz. Będziemy działać u siebie w podwór, na podwórku. Może szefowa wpadnie na jakiś genialny pomysł, żeby <laughs> przearanżować, przearanżować jakieś nowe pomieszczenie w naszym domu.
<laughs> Może lepiej nie.
Majster może wymyśli i w końcu nie zacznie chociaż budować, to zrobi coś ze swoją działką, bo naprawdę tam to krzaki tak porosły, że on ma gąszcz i dżunglę, a nie działkę. Tak więc no, zobaczymy, co los przyniesie, nie? Tak więc bądźcie z nami, subskrybujcie nas, bo bardzo dużo osób nas ogląda bez subskrypcji, ale ja was do tego nie namawiam, po prostu mówię to, co e, widzę, nie? No i tyle. Tak więc część już swoich rzeczy E, przygotowałem, ponatłuszczałem. Dzisiejszym e, partnerem odcinka jest e, firma OneBond, z którymi tutaj testujemy sobie e, płyn P S pięćset i D G pięćset, to jest odtłuszczacz i nabłyszczacz. E, akurat e, przyda się e, szefowa w międzyczasie, <laughs> zanim ja tutaj zużyłem to na, na moje sprzęta, to ona sobie na dole jeszcze spróbowała zarówno jednym i drugim ogarnąć szybę w, pod prysznicem i zlew nasz w kuchni oraz odtłuścić naszą szybę w piekarniku, bo wiedzcie, że zakute były strasznie.
Tak.
Zresztą zobaczycie, jak jej się to udało. No i w zasadzie tyle. Ja idę po resztę naszego sprzętu. Też sobie to wszystko tutaj przygotuję. E, wszyscy ci, którzy chcą nas oglądać, wiedzcie, że będziemy dalej nagrywać. Miejmy nadzieję, że materiały będą ciekawe, ruszymy jakiś naprawdę interesujący projekt i nie będzie nudno, zawsze czymś was zaskoczymy. Tak więc e, tyle z mojej strony, ja dalej czyszczę, a was serdecznie zapraszam na kolejne odcinki i dużo szczęścia i zdrowia w tej końcówce roku i w przyszłym kolejnym całym. Na razie.